Cześć wszystkim, Dawid z tej strony. Szybka zapowiedź Sewastopola, w zasadzie już nie zapowiedź, bo Sewastopol pojawił się w grze dzisiaj w ramach tego eventu urodzinowego Wargamingu. Co my tak naprawdę dostaliśmy? No, okręt historycznie nie powstał nigdy. Był jakiś tam projekt tego okrętu, ale finalnie został on gdzieś tam porzucony. Tak więc mamy po prostu wizję tego okrętu, która jest dostępna w grze. Po samym, w zasadzie ja ten okręt widziałem już wcześniej, zanim wszedł do gry, mogłem go sobie pooglądać gdzieś tam parę dni temu, popływać nim w ramach właśnie tego, że mam konto presowe. Od początku miałem mieszane uczucia co do tego okrętu i w zasadzie w każdej bitwie, którą nim zagrałem, się potwierdzały. Nawet to, co było widać gdzieś tam wcześniej na wersji PC-owej, bo ja też bardzo często śledzę sobie to, co jest na wersji PC-owej, oglądam właśnie filmiki z okrętów, które wejdą do nas. No i generalnie potwierdza się wszystko to, co jest na PC-cie. Okręt moim zdaniem ma po prostu za mało dział i przez to robi za mały damage. Mamy ciekawy zestaw skilli, te działka są celne, co prawda, chociaż czasami kapryśne, to tutaj też będzie widać. Działka ma wyglądem przypominają bardzo niemieckie, aczkolwiek właśnie taka charakterystyka jest bardziej taka rosyjska. 6 lufek, no to nie jest zbyt dużo. Okręt trochę przypomina Kronsztada, ale nie do końca taki jest. Nie mamy dodatkowej manualnej, mamy automaty, które moim zdaniem są bardzo kiepskie. Tutaj powinna być moim zdaniem normalna, automatyczna z trochę lepszym kalibrem. I myślę, że wtedy wyglądałoby to dużo lepiej. Na tą chwilę okręt, mimo że jest premką, moim zdaniem jest właśnie najgorszym krążownikiem rosyjskim 10 tieru. Generalnie wszystkie okręty, które mieliśmy do tej pory właśnie z tego drzewka ruskiego, czy tam premki ruskie, są dużo lepsze. Moskwa, Stalingrad, Petropawlowsk, czy po prostu Newski są dużo lepsze. Te działka mają bardzo dużą siłę penetracji, zresztą to widać tutaj w bitwie, że bardzo często wchodzą cytadele. Aczkolwiek, tak jak wspomniałem, mamy tylko 6 luf i po prostu jak gdzieś źle przycelujemy, czy będą kapryśne, tak jak potrafią być, no to tego damage'u za dużo nie zrobimy. Przy 6 lufach to przeładowanie moim zdaniem jest zdecydowanie za długie. Powinno być minimalnie szybsze, tak jak na Moskwie, na Stalingradzie, nie wiem, Newskim i tak dalej. Jesteśmy spokojnie w stanie nastrzelać gdzieś tam w okolicach 100-120 tysięcy. No tutaj wynik 100 tysięcy myślę, że będzie dosyć dużym problemem, <clears throat> a powyżej 100 tysięcy to już w ogóle.
Tak jak wspomniałem, ciekawy zestaw skilli, mamy pelotkę, mamy dopałkę do silnika, mamy też sonar i mamy precyzję. Precyzja jedynka, mogłaby być dwójka, no, zwłaszcza że mamy tylko 6 lufek, gdyby była trójka, byłoby już w ogóle super. Co ciekawe, ten okręt ma naprawkę taką jak ma Goliat, a chyba raczej bardziej jak Saint Vincent, ale chodzi mi o tą mechanikę, że mamy właśnie tą naprawkę lepszą. No przydaje się na tym okręcie, bo pancerzem też nie grzeszy. To znaczy, co tutaj też jest takim trochę minusem, to obrót dział. Ja generalnie chyba gram, z tego co pamiętam, na precyzji, ale wolałbym to wymienić na właśnie obrót dział, bo w momencie, kiedy jeszcze strzelamy na dystans, do czego generalnie ten okręt jest stworzony, właśnie raczej do snajpowania, a nie gdzieś do tego, żeby nim podchodzić na blisko, no to jeszcze tego obrotu wystarcza, ale jak zobaczycie później w bitwie, zacznę gdzieś tam skracać ten dystans i będę musiał trochę kręcić, to niestety, ale te działa po prostu kręcą się strasznie wolno, w zasadzie jak na pancerniku, a nawet jeszcze gorzej, więc po prostu tego obrotu będzie mi tutaj brakować. Wróćmy do bitwy. Na razie ostrzeliwuję Colombo, tu musiałem się wycofać, ponieważ wyświecił się Somers. Teraz idę do przodu, cały czas ostrzeliwuję tego Colombo. Na razie i tak wygrywamy, bo mamy przewagę kapów, na okręty też jest całkiem fajnie, mamy przewagę. No i jak widzicie, ten damage no jakoś spektakularnie mi nie rośnie, dopiero 60 tysięcy, a w zasadzie zostały 2 minuty bitwy. Jak ktoś kiedyś pływał Stalingradem, Moskwą czy jakimś Newskim, no to wie, że przy takich okrętach, jakie tutaj miałem w zasięgu, no to ten wynik byłby na pewno dużo, dużo większy, zwłaszcza że nie byłem bity, więc mógłbym tutaj spokojnie sobie trochę poszaleć. Colombo zatopiony. Teraz strzeliłem do Conquerora. Tutaj zaraz z prawej strony będzie Somers, na którym będziecie widzieć, jak działają automaty. I one mu naprawdę zbyt dużej krzywdy nie robią. Nie są celne, a damage tych automatów no to jest 60-70, więc to wcale nie jest dużo. Działa, no powiedzmy, że robią krzywdę dedekom. Fakt faktem to są 380, więc na tym dystansie no to za dobrze nie było. Ale generalnie nie wygląda to tak jak na przykład na Kronsztadzie, na Stalingradzie czy na Moskwie. No tutaj naprawdę czuć ten kaliber i raczej chyba do dedeków trzeba by strzelać z HE-ków, a nie z APK-ów. To myślę, że wtedy zrobilibyśmy dużo większą krzywdę. I teraz tak, tutaj właśnie w bitwie zrobiłem duży błąd, bo powinienem się skupić na atakowaniu Conquerora. Ja się przerzuciłem na tego Vallejo i zbyt dużej krzywdy mu nie zrobiłem, a za chwilę wypłynie mi Conqueror i po prostu zejdę do portu z wynikiem takim, jaki będę miał. No to był mój duży błąd, bo mogłem po prostu skupić się na tym Conquerorze i powalczyć typowo z nim, a nie właśnie strzelać do krążka. Zresztą widzieliście, jedna salwa niezbyt celna. Ta będzie jeszcze gorsza, dlatego już sobie odpuściłem.
I po prostu tutaj Big Caliber wszedł przed chwilą, ale właśnie zaraz dostanę bardzo mocną bułę od Conquerora, to też będzie widać, że ten krążownik nie jest jakoś mocno opancerzony, chociaż z tego dystansu i tak nie weszło to jakoś mega mocno. Ale teraz będzie pięknie widać, jak brakuje mi po prostu obrotu dział. Jesteśmy dosyć blisko, odkręcamy od niego, bo ja tu myślałem, że jeszcze może by się udało właśnie przeżyć kolejną salwę, gdybym mu pokazał rufę. Ale przez to, że po prostu brakowało mi tego obrotu, mówię, dobra, może jeszcze uda się jedną salwę strzelić, no i niestety nie udało się. Tak więc myślę, że to byłoby wszystko odnośnie Sewastopola, przynajmniej na tą chwilę. Recenzję z okrętu postaram się wrzucić za kilka dni. Trzymajcie się, cześć.